W gminie Szczucin jest prowadzonych obecnie kilka inwestycji. Znajdujemy się na obiekcie największym budowanym w tym momencie u nas. Jest to budowa budynku Samorządowego Centrum Kultury i Bibliotek. Budynek o powierzchni 1500 metrów kwadratowych. Jak już widać po zaawansowaniu prac i informacjach od wykonawcy, po naradach koordynacyjnych zgłosił chęć oddania budynku przed czasem, czyli najprawdopodobniej będzie to końcówka miesiąca sierpnia. Koszt wybudowania tego budynku to jest 10 milionów 200 tysięcy złotych. 4,5 miliona otrzymaliśmy dzięki wsparciu pana posła Wiesława Krajewskiego z rządu polskiego, a resztę dołożyliśmy pożyczki marowskiej, bardzo dobrze oprocentowanej. I dzięki połączeniu tych funduszy powstanie nowoczesny obiekt na terenie gminy Szczucin. Znajdujemy się tutaj w miejscu, gdzie będzie niebawem sala widowiskowa, której jako gmina swojej siedziby takiej nie posiadamy. Tutaj powstaną pracownie plastyczne, ognisko muzyczne, jak również jest przygotowywana sala kinowa, małe kino, tak zwane kino za rogiem. Po zakończeniu inwestycji przystępujemy do kolejnych prac już związanych z przygotowaniem tych tematycznych zadań na tym obiekcie. Kolejną dużą inwestycją realizowaną przez gminę Szczucin jest utwardzenie placu targowego. To miejsce będzie wyłożone w kostce, wykonane drogi w masie asfaltowej. W dni targowe będą tu stanowiska do handlu, a w pozostałe dni będą miejsca dla osób przyjeżdżających, odwiedzających cmentarz, który znajduje się tu obok. Inwestycja jest współfinansowana dzięki wsparciu marszałka województwa małopolskiego. Koszt tej inwestycji jest to kwota 1,5 miliona złotych. Decyzją premiera Mateusza Morawieckiego otrzymaliśmy dotację w wysokości 18 milionów złotych. Jedną z inwestycji wykonywanych będzie budowa nowego przedszkola ośmioddziałowego i dwa oddziały żłobka. Będzie to nowoczesny obiekt, którego gmina Szczucin do dnia dzisiejszego nie posiadała, a dzięki tym funduszom taki obiekt powstanie i liczymy, że pewnie końcówką przyszłego roku już będzie oddany do inwestycji, inwestycja będzie oddana i dzieci będą mogły znaleźć się w nowoczesnym obiekcie. Obiekt będzie zlokalizowany za moimi plecami, a stary obiekt będzie wyburzony po oddaniu nowego przedszkola. W ramach Polskiego Ładu również otrzymaliśmy fundusze na zagospodarowanie terenu przy szkole podstawowej. Będzie wykonana zatoka, jak i również cały plac, który tam się znajduje, będzie Utwardzony, dostosowany do dzisiejszych potrzeb. No i jak również coś dla ludzi lubiących jazdę na desce, powstanie skatepark.